Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym już odcinku, dlatego że w poprzednim odcinku to już by, wiecie co, nie wystarczyłoby miejsca, bo trochę nakupowałam tych rzeczy w Decathlon tutaj w Belgii i ja za chwilę Wam pokażę, jakie to są rzeczy. Też pokażę Wam, w jakich cenach, żebyście mogli sobie porównać, czy taniej w Polsce, czy drożej w Belgii. Wróciłam już ze sklepu Decathlon, wiecie co, już taka trochę zmęczona. Te zakupy też potrafią męczyć, natomiast tak, słuchajcie, kto chce, to zostaje, kto nie chce patrzeć, no to niech sobie idzie. Ja natomiast będę teraz przymierzać te ciuchy, które wiecie co, wszystkie zakupiłam w Decathlon, przy okazji mogę Wam pokazać, ze względu na to, że ja po prostu w tym sklepie wszystko, ale to wszystko brałam na oko. Słuchajcie, ja w ogóle, w ogóle nie przymierzałam tych rzeczy w przymierzalni. Dlaczego? A to dlatego, że mi się po prostu nie chciało. I ja w większości sobie mierzę na oko. Nie mierzyłam żadnych rzeczy w przymierzalni, także mam nadzieję, także mam nadzieję, że będą dobre. To zostańcie i zobaczycie, jak tu, co tu na mnie leży, czy dobrze, czy nie, czy mam oko, czy nie mam oka. <laughs> Okej, i zaczynamy. Od pierwszej rzeczy, jaką zacznę i pokażę Wam, to sami dobrze widzieliście, co kupiłam i po co pojechałam do Decathlonu. To pojechałam właśnie po te buty, po te super naprawdę buty. Także no ja już ich mierzyć nie będę, bo widzieliście, że je przymierzałam, a czułam się w nich naprawdę wspaniale. No i są one wodoodporne, także ja się bardzo cieszę. Tutaj zobaczcie, jest taki, um, taki wzór tego buta. A także na błotka w sam raz. No tak jak Wam mówiłam, że ja potrzebuję buty, żeby one były po prostu też do lasu, bo też mam zamiar gdzieś tam kiedyś jechać, także chciałam trochę z tym, wiecie, wyższym stanem. One są takie grubsze tutaj. No powiem Wam, że bardzo, bardzo lekkie są te buty. Kiedy ja je przymierzyłam, to naprawdę, naprawdę były wygodne. W ogóle mi się podobają. Tak jak widzieliście, kupiłam te buty w dziale dziecięcym, ale ja się tym nie przejmuję. Po prostu tam też była rozmiarówka trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, no to co? Jeżeli moja stopa pasuje, a kolor mi się bardzo podobał właśnie ten niebieski, bo te dla dorosłych to takie bardzo, wiecie, poważne te buty. A ja lubię tak życie właśnie z kolorem, także wzięłam sobie takie. Uważam, że są wykonane bardzo dobrze. Cenę tutaj będziecie widzieli za każdym razem tutaj na ekranie. Ja głównie pojechałam po te buty właśnie do Decathlonu, ale z tego, ale też potrzebowałam bluzkę.
Ale też potrzebowałam bluzkę do Arona, bo Aron powiedział, że tą niebieską, którą mu kupiłam, jest bardzo wygodna, bardzo fajna podczas właśnie treningów na piłce nożnej. Ta bluzka też daje mu ciepło i dobrze odprowadza oczywiście też pot, także no bardzo, bardzo ją chciał, a ona nie była droga, bo kosztowała o jakieś dwanaście euro. Też Wam pokazywałam właśnie, że są spodnie fajne do wyboru. No i słuchajcie, ja się skusiłam na takie spodnie. Wzięłam je na oko. Tutaj jest taka, taki fajny wzór właśnie, w pasie jest. Zobaczcie, jest guma rozciągana. A oczywiście te spodnie brałam na oko. Tutaj jest kieszeń, nogawki i nogaweczki też wyglądają tak, także fajnie. Słuchajcie, ja teraz je przymierzę, a Wy trzymajcie kciuki, żeby te spodnie były mi dobre, bo nie wiem. <laughs> No słuchajcie, już mam spodnie i jednak nie mam dobrego oka. Ale jaja, zobaczcie to. <laughs> Zobaczcie tylko to. I jak te spodnie na mnie wyglądają. One w zasadzie tutaj dobrze wyglądają, nie? O, są bardzo obcisłe, aż jednak, jednak aż za bardzo. No także, no niestety, ten zakup, no wiecie co, ja jestem, <laughs> jestem zapięta, ale są, no, są bardzo obcisłe i nie wiem, czy one się tak, wiecie, rozejdą te spodnie, czy nie. No, zobaczymy. Okej, mam już drugie spodnie i powiem Wam, że znacznie, znacznie czuję się lepiej, nie są takie obcisłe. A, także te spodnie wyglądają tak. Tak, te są naprawdę już dopasowane. To jest, no też pisze S K trzydzieści osiem. No, tylko że one tutaj nie mają tego bajeru, wiecie, tak jak przy tamtych spodniach, ale to nic. No, te widzicie, mają tutaj kieszonkę, taką dosyć głęboką. Tu mają? Nie, nie mają. Ale tutaj po boku są te kieszonki. O, zobaczcie, tutaj jest taka fajna kieszonka. Też. Także widzicie, można coś sobie fajnego schować. Bardzo wygodne te spodnie. Także ogólnie ja mam oko do rozmiarów, tylko po prostu tutaj chyba coś yy, pomyliłam. Myślałam, że biorę te, a wzięłam inne. No. Okej, do tych spodni mogę Wam pokazać jeszcze bluzkę. O, do tych spodni wiecie co? Kupiłam jeszcze taką bluzkę, taką cieplejszą, też z takim fajnym właśnie wzorem. Tu są takie, widzicie, sznureczki. Jest to taka cieplejsza bluza, ale ja lubię takie ciepłe bluzy, także wiecie. Także jednak się skusiłam i to jest S K. No to przymierzamy, czy jednak będzie mi dobra, czy nie. Tak sobie, tak sobie wiecie, wzięłam, bo mówię, jak będę naprawdę gdzieś jechać do lasu, czy gdzieś na jakieś fajne spacery. O, a widzicie, pod spodem jest polarek, także super sprawa.
No, to zobaczymy, czy to oko moje się sprawdziło, czy też nie. Ok, już ubrałam tą bluzkę i wyglądam właśnie tak. Fajna bluzka, no, podoba mi się. Kolor mi się podoba, fason mi się podoba. O, tak się układa, tutaj ma kieszonki. Także fajnie do tych spodni będzie pasować gdzieś tak, wiecie, na jakieś właśnie wyprawy. I oczywiście, jakbym miała gdzieś jechać, to oczywiście też bym ubrała te buty, więc całe zestawienie myślę, że będzie pasować. Um, no i słuchajcie, te rękawy są bardzo fajne, widzicie, z takim kształtem. Taki kształt. A jeżeli jest Wam za długa ta bluzka, no to możecie sobie właśnie podwinąć. Można sobie podwinąć i będziecie bardzo ładnie wyglądać, kobietki. Były też szare, ale ja jednak skusiłam się na tą zieloną. Chociaż, no, i tak to wygląda, taka zielona. Tu mi się bardzo podoba ten kołnierzyk, jest fajny, też taki cieplutki. Można go bardziej związać, a może już odkleję tą naklejkę. Bye bye naklejko. <laughs> No, także powiem Wam, że bluza bardzo fajna. Bardzo fajna i przydatna na jakieś takie, wiecie, wyprawy, cieplutka, fajna. Polecam, polecam, kupujcie w Decathlon i w dobrej cenie była taka bluza, więc no, na wyprawy, na wyprawy, więc wiecie, na wyprawy w sam raz, o. No i ten kolor jest też fajny. No słuchajcie, ja tutaj jeszcze na sobie mam taką, wiecie, bluzkę bardzo obcisłą, a też na różne wyprawy, pod kurtkę lub też pod właśnie ten sweter, albo też do ćwiczenia. No, taką sobie bluzkę kupiłam, a do tego kupiłam, jeszcze Wam pokażę. A słuchajcie, takie spodnie, spodnie fioletowe, dlatego że będę ćwiczyć, będę ćwiczyć. Ubrałam sobie właśnie te fioletowe spodnie. Tutaj zobaczcie, można tak włożyć sobie, wiecie, na przykład telefon czy coś tam. Powiem Wam, że no tak, chcę się zabrać za, chcę się zabrać za ćwiczenia. Wiecie, takie sporadycznie, delikatnie, coś tam chcę poćwiczyć. Także kupiłam sobie takie getry i jak chcecie, jak chcecie zobaczyć, jak ćwiczę, będziecie mieli okazję zobaczyć, jakie sobie tam, wiecie, ćwiczę. Tak tutaj wyglądają takie, no po prostu to są takie z lajkry, fajne spodnie. One były na przecenie, dziesięć euro kosztowały. Oczywiście do tego kupiłam też matę, bo będę sobie ćwiczyć. Czasami ja tutaj w domu ćwiczyłam, ale po prostu to było no mniej profesjonalnie, bez właśnie tych tutaj produktów i też czasami się ślizgałam. A tutaj teraz kupiłam sobie matę, ona droga nie była. I ona ma metr siedemdziesiąt dwa na pięćdziesiąt osiem. Także taki rozmiar ma.
No i powiem Wam, że taki sobie, chociaż wiecie co, ja patrzyłam na internecie, były takie różne, wiecie, kolorowe <laughs> maty teraz wyszły do ćwiczenia, ale mówię, nie, tam dobra jest, biorę to mi tyle, nie? No, także będę ćwiczyć, wiecie, aerobik, aerobik. No co, ruch to zdrowie, czy będę to robić regularnie, czy nie, to tego jeszcze nie wiem, ale sprzęt kupiłam i myślę, że w kącie go nie zostawię. No, także słuchajcie, ja tutaj jestem zmotywowana do ćwiczenia. <laughs> Oczywiście możecie też mnie mo-, motywować, no bo, y, ruch ogólnie to zdrowie, a teraz mamy takie czasy, gdzie człowiek faktycznie jeździ więcej w samochodzie. Także no, ja z pewnością biegać nie będę, bo biegać nie lubię. Także kupiłam sobie tą matę i ciuszki właśnie do takich, e, domowych ćwiczeń. Mm. No i do tych, do tych getrów z lajkry, co widzieliście, to też kupiłam sobie taką bluzkę właśnie. S K. Tutaj ma takie, o nie wiem, czy to widać, taka siateczka fajna jest. O, widzicie? Taka siateczka jest to takie bardzo, bardzo delikatne. S K. No i tak będzie mi pasować, nie? Także sobie, wiecie, włączę sobie jakiś, wiecie, włączę sobie jakiś aerobik i będę sobie skakać. <laughs> No, do tego, do tego też kupiłam takie sobie getry, bo ostatnio, y, w moim sklepie, gdzie czasami też kupuję rzeczy, to nie widziałam takich getrów, więc kupiłam po prostu, y, tutaj w Decathlonie. Mam nadzieję, że będą dobre. Na manekinie bardzo dobrze wyglądały i nie były, wiecie, prześwitujące. Dlatego wzięłam te droższe trochę. A jak będzie, to zobaczymy. No i wiecie co kupiłam? Kupiłam jeszcze jedne getry, to też wzięłam takie o szare. Takie szare. O, ja lubię taki kolor, w ogóle lubię też w takich getrach chodzić. No ogólnie lubię takie, wiecie, wszystko co jest mięciusie takie. <laughs> Mięciusie, yy, i przyjemne w dotyku, tak. No i co tutaj? Aha, wiecie co? No i oczywiście jeszcze wzięłam. A oczywiście jeszcze wzięłam tutaj krótkie spodenki, bo mówię, wiecie, niedługo jest lato, no to będę w krótkich chyba ćwiczyć. A zawsze jakby mi nie były dobre, to wiecie, Aurelia też może wziąć, także chociaż tutaj piszę M K, nie? Więc powinny mi być dobre. No, no jak będziecie chcieli zobaczyć, jak ćwiczę, to po prostu zasubskrybujcie mój kanał. <laughs> Może będę dla Was motywacją. Polka na emigracji motywuje do życia, do życia, <laughs> do treningów, do ćwiczeń. Mm, I słuchajcie, tak jak Wam pokazywałam jeszcze, y, to stroje kąpielowe. No i ja strój kąpielowy sobie wzięłam taki, tutaj piszę M K czterdzieści, też na oko, nie przymierzałam jeszcze i jeszcze w sumie się Wam w nim nie pokażę. Nie pokażę Wam się, jak będę nad morzem. Wzięłam z tym paseczkiem takim różowym.
I następny jeszcze wzięłam strój kąpielowy, to wzięłam, to wzięłam też y, fasonem bardzo jest podobny do tamtego, tylko po prostu tutaj ma takie kwiatuszki. Y, i też wzięłam czterdziestkę sto M K, także no. A kupiłam sobie nowe stroje, dlatego że ja miałam taki, e, taki fioletowy i mówię, no nie, jednak bym chciała już y, czarny, tak. A do tego, a do tego, słuchajcie, kupiłam te ręczniki, to jest rozmiar L K. One są takie, wiecie, dłuższe, takie, no dłuższe, bo to jest w sumie osiemdziesiąt na metr trzydzieści. Także wzięłam taki zielony, wzięłam taki jakby w pomarańcz wchodzi, taki wyblakły pomarańcz. No a pasek jest trochę taki, pasek w sumie jest trochę taki bardziej rażący. I teraz wzięłam jeszcze, to są wszystkie te same rozmiary, osiemdziesiąt na metr trzydzieści. To wzięłam też taki ręcznik, ten jest akurat dwustronny. I wzięłam też fioletowy. Dlaczego kupiłam te ręczniki? A to dlatego, że ja już mam takie ręczniki. Mam na przykład też ten i ten kolor mam. Natomiast ostatnio były potrzebne do czegoś te ręczniki i bardzo się pobrudziły. Mówię do rzeczy materialnych, nie tam do ciała, tylko po prostu gdzieś tam do czegoś Adam potrzebował, bardzo się pobrudziły. No i kiedy ja je prałam, to się nie chciało doprać, no to mówię, już muszę iść do śmieci. Także kupiłam nowe, wszystkie w rozmiarze L K i bardzo lubię te ręczniki. Nawet gdybyście chcieli wykupić, to polecam, bo je, te ręczniki, one szybko schną. Na przykład jak jesteście nad morzem czy na basenie, one bardzo szybko schną, to raz, a dwa, że y, mało miejsca zajmują, słuchajcie, a nie tak jak wiecie, te sfroty, takie ręczniki, to one naprawdę dużo miejsca zajmują. Także te ręczniki są bardzo fajne, bardzo, bardzo polecam. Kupujcie w Decathlon, no i cena też była bardzo fajna. Także no słuchajcie, takie to były moje zakupy w tym Decathlonie. Teraz mogłam Wam właśnie pokazać, co ja takiego kupiłam, po co, na co, także wiecie, no będą wyprawy na pewno, na pewno będą wyprawy, jeżeli oczywiście czas pozwoli. Ja w tym roku mam kilka celów, żeby właśnie jechać gdzieś na wycieczkę, coś odwiedzić, no ale czy czas pokaże, to czy czas pozwoli na to wszystko, to zobaczymy. To dzięki, dzięki, że ze mną byliście i do następnego. Pozdrawiam, Polka na emigracji.